Dzisiaj są moje 40 urodziny. Dostałem w prezencie od kolegi taki właśnie samochodzik. Jedziemy się bawić. Parę znajomych się zjechało dzisiaj do mnie. Tutaj pozdrawiam Was. O, troszeczkę dzisiaj będzie gruby balecik, bo Żurom ma 40 urodziny. Wszystko w porządku. Zaraz Wam pokażę. Tu ziomale się przyjechali. Tu mój wspólnik przyjechał sobie. Zaraz się tam z nim idę przywitać. O. A tutaj Marek z Wołomińskich przypłynął. Zaraz parkuję. Jedziemy pogadać na chwilę. No a tam reszta chłopaków. Tak więc szykuje się gruby balet. 30 lipca 2017, Andrzej Żuromski. Czasami trzeba się pobawić porządnie. Lata lecą, więc nie można cały czas stać pod sklepem, pić piwa pod żabką, jak niektórzy. Lecz troszeczkę się dzisiaj pobawimy. No co, życzę Wam dużo zdrówka, wszystkiego najlepszego. O, tutaj jakoś sobie poradzę coś dzisiaj. Boję się, że pójdę w gruby melanż. Ale 40 lat zobowiązuje, żeby w odpowiednim miejscu z odpowiednimi ludźmi się dobrze pobawić. Więc dużo zdrówka Wam życzę. Tutaj Heniu z dzieciakami podlatuje. A tutaj moi ochroniarze już właśnie płyną. Wszystko dopilnować, żeby było jak należy. No i tyle. Pozdrawiam Was ze słonecznego Serocka. Zaraz do Jachranki się wbijamy. Trzymajcie się, dużo zdrówka, cześć.